Siemaneczko, z tej strony Mateo. Dzisiaj znajdujemy się niedaleko miejscowości Radzikowice. Spróbujemy pochodzić sobie po tym lesie i znaleźć jakieś ślady po lotnisku, które się tu kiedyś znajdowało. Tak więc zapraszam Was serdecznie do oglądania. Dzisiaj mamy prawdziwą polską złotą jesień. Piękna pogoda, cieplutko, słońce świeci, liście ładnie pożółknięte. A wracając do tematu lotniska, to lotnisko już to powstało chyba w latach trzydziestych albo nawet dwudziestych, ale prawdziwego jakby, że tak powiem, toru właściwego zyskało w czasie drugiej wojny światowej. Było najbardziej wtedy znane, stacjonowały tu różne jakieś jednostki, ale co do historii to wkleję wam później jakąś notę historyczną i zdjęcia jak wyglądało, a my zajmiemy się znalezieniem jakichś po prostu pozostałości tego w tym lesie, tak więc i ruszamy. No i co, pierwszym śladem na jaki natrafiliśmy, są to takie okopy, transzeje. Mogą one się, mogą one być z czasów świetności tego lotniska, a więc, a więc także i obrony. Zobaczcie. Ciągną się takim zygzaczkiem w tamtą stronę. Tutaj się kończą, a tu mamy jakieś pozostałości. Nie wiem, albo ktoś wywoził gruz, albo kiedyś jakiś budynek tutaj się znajdował. Mamy pozostałości jakiegoś budyneczku. No i co? Szukamy dalej. No to to jest na pewno pozostałość po lotnisku. Zobaczcie, jaki, jaka potężna płyta betonowa. Wygląda to jak schody. Wygląda to jak schody. Tak więc możliwe, że tu wcześniej znajdował się jakiś budynek w tym miejscu. Albo jakaś rampa. Tutaj kolejny potężny kawał jakiegoś budynku. Ale tutaj, tutaj to na sto procent są pozostałości po tym lotnisku. Przejdźmy sobie. Pełno jakichś betonowych elementów. Również jest pełno śmieci, bo to wiadomo, ludzie wywozili śmieci kiedyś do lasu. W sumie dalej wywożą. Zobaczcie. To wszystko to są pozostałości po tym lotnisku. Po infrastrukturze, która się tu znajdowała. Zejdźmy sobie trochę niżej. A tutaj mamy te transzeje.
A tutaj zobaczcie, jaki mamy potężny lej. Wygląda on taki no nie po, nie po jakiejś bombie, po wybuchu, tylko tak jakby naturalnie stworzone przez człowieka. Możliwe, że kiedyś to w czasach, gdy było tu lotnisko, były to jakieś zbiorniki paliwowe albo coś takiego, bo zobaczcie, gdzie ja stoję. A jaka tam jest po prostu przepaść. Tutaj też trochę mamy cegłówek. Zobaczcie. Potężna przepaść, tak więc możliwe, że tu kiedyś były jakieś zbiorniki na paliwo, na wodę, wiadomo jak to było lotnisko, no to różne zastosowania mogły być. Tu też coś się znajdowało, mamy potężną płytę wybetonowaną, na której zapewne stał kiedyś jakiś budynek i powiem wam, że już chodzę tu od dłuższego czasu w tym lasku i sądząc po tym, jak daleko są porozmieszczane od siebie poszczególne rzeczy, które udało nam się znaleźć, to lotnisko było naprawdę kiedyś potężne. No tutaj to już raczej jakaś bombka musiała walnąć. Lej potężny. Tak więc myślę, że na pewno nie jedna bombka tu w to miejsce spadła. A tu zaraz koło tego leja mamy kolejne. Jak się przypatrzycie, mamy potężne płyty betonowe kolejne. Tak więc znowu jakiś budynek tutaj musiał stać. No obszerne było to lotnisko, nie ma co. Za niedługo dojdziemy do końca lasu i wyjdziemy na pole. Tak więc podejrzewam, że może i kiedyś nawet to lotnisko było jeszcze większe, tylko wiadomo, po wojnie nie było zbytnio nikomu potrzebne. Kraj był bardzo zniszczony, tak więc po prostu zagospodarowali to na pola dla rolników. Tu również z pomiędzy śmieci wystają takie oto mureczki. Jeden, drugi, trzeci. Zmierzamy już powoli w kierunku wyjścia, ale może coś jeszcze uda nam się znaleźć. Moi kochani, na co trafiliśmy? Wydaje mi się, że to jest na pewno pozostałość po tym lotnisku, które się tu kiedyś znajdowało. Standardowo pełno śmieci, pełno śmieciochów.
No zobaczcie. To jest na sto procent pozostałość po tym lotnisku. Tak więc po zobaczenie takich rzeczy przyjechaliśmy tutaj. Już myślałem, że kompletnie nic tu nie będzie. No ale jednak. Zobaczymy jeszcze z boku, jak to się prezentuje. Dosyć obszerne to jest na dole, tak więc zobaczcie, tutaj mamy jakby taką wentylację zrobioną. Kiedyś może było wejście, tylko to zostało przymurowane po prostu. Takie rzeczy, po takie rzeczy przyjechaliśmy tu właśnie zobaczyć. Tu mamy kolejną transzeję, a to strasznie dziwnie wygląda, jakby ktoś tu kiedyś koparką kopał. Może jakieś kiedyś prace odkrywkowe były tu prowadzone, bo strasznie, strasznie dziwne są te, te leje. No i co? Byłoby na tyle dzisiejszego odcineczka. Ja już wracam do samochodu, bo doszliśmy do końca tego lasku. Zeszedłem cały las, a się okazało, że ten budynek, w którym byliśmy przed chwilą, ten można powiedzieć schron, znajduje się przy samej drodze. Patrzyłem na necie, to nic nie mogłem znaleźć, gdzie co się znajduje. Tak więc jak samemu nie przyjdziesz, nie zobaczysz, to nie się nie dowiesz. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dajcie suba, dajcie łapkę w górę. Trzymajcie się. Na razie, cześć.